Zostaliśmy wytypowani, czy wygraliśmy właśnie te warsztaty. Także jesteśmy bardzo z tego zadowoleni. Ja myślę, że nie po raz ostatni, ze względu na to, że już zawiążemy współpracę, załóżmy tutaj z firmą Dobry Szef, bo ta, pod takim tytułem te warsztaty będą się odbywały. No zobaczymy po prostu, co, co nam tutaj z tego wszystkiego wyjdzie, dobra? Także czuwajcie, musimy się też sprężyć, tak, żeby, żeby po prostu wypaść jak najlepiej. Także firmie bardzo, bardzo dziękuję za to, że, że nas zaopatrzyli, załóżmy, w towary, również porcelanę, więc to nas nic nie kosztuje, wszystko po prostu dostajemy gratis. Tak jak widzimy, jesteśmy też ładnie ubrani, dostaliśmy fartuszki, noże, dostaliśmy książkę, dostaliśmy co jeszcze tutaj wszystko, także, także to, to też, to też jest, załóżmy, majątek, w cudzysłowie oczywiście, dla nas i dla szkoły. Także bardzo, bardzo dziękuję. Słuchajcie, to jesteśmy w temacie.
Wiktoria Ruchniewicz, klasa druga T Z B.
Julia Modrzejewska, klasa druga T Z B.
Agnieszka Szostak, klasa trzecia T Z jeden.
Paulina Kistowska, klasa trzecia T Z jeden.
Agata Chodnicka, klasa trzecia T Z jeden.
Aleksandra Włochowska, trzecia T Z jeden.
Martyna Drewnik, klasa druga T Z A.
Julia Gołuńska, klasa druga T Z A.
Julia Narnoch, klasa druga T Z A.
Aurelia Libera, klasa druga T Z A.
Zuzia Mejer, klasa druga T Z A.
Natalia Przytarska, klasa druga T Z jeden.
Agata Gruchała-Więsierska, czwarta T Z.
Magda Tusk, czwarta T Z.
Karolina Krause, klasa czwarta T Z.
Paulina Markowska, klasa czwarta T Z.
Tomasz Milewski, na co dzień jestem executive szefem sieci Dobry Hotel. Zarządzam pracą jedenastu szefów kuchni w jedenastu różnych obiektach, plus restauracje, które zlokalizowane są od Jastarni po Zakopane w kategorii od dwóch do pięciu gwiazdek. Mój kolega nazywa się Artur Wawem i jest szefem projektu, dla którego tu się spotkaliśmy, czyli Młody Szef. Młody Szef to jest, jest to projekt, który odbywa się równocześnie w szesnastu województwach. Jeździmy, pokazujemy, jak gotować smacznie i robimy absolutnie wszystko, żeby zaszczepić w Was miłość do gotowania, żebyście po skończonej szkole zostali przede wszystkim w tej branży. I pokazujemy, że ona jest fajna, smaczna przede wszystkim i że można miło sobie spędzać czas w kuchni, gotując i, i może dla wielu z Was być to sposób na życie.
Tematyka programów jest to zapomniane przepisy w nowoczesnej odsłonie, czyli będziemy sobie gotować produkty charakterystyczne dla danego regionu czy województwa, tylko podamy je sobie troszkę w nowocześniejszy sposób na ładnej takiej porcelanie, która jest teraz, że tak powiem, to na czasie. Też głównym organizatorem projektu jest Polska Inicjatywa Kulinarna, stowarzyszenie, które zrzesza najlepszych szefów w Polsce. Będziemy chcieli właśnie Was zaszczepić to, żebyście propagowali swoją kuchnię regionalną, żebyście ją starali się w przyszłości, będąc kucharzami, szefami kuchni, promować. To jest ten moment, kiedy na chwilę możecie wyjąć telefony i wyszukać na Facebooku taki profil, taką stronkę, która się nazywa Młody Szef. Tak jak jest tu, pisze się tak jak tutaj na tej karteczce, jest taka czapeczka. Po dzisiejszych warsztatach ważne, żeby pod tym postem źródłowym, możecie go również oczywiście udostępniać, ale pod tym postem źródłowym trzeba uzbierać jak największą ilość lajków. Konkurencja jest niemała, bo tak jak powiedziałem, jesteśmy w każdym województwie, w całym kraju, więc szesnaście szkół rywalizuje. W tym województwie jesteście oczywiście jedyną szkołą. Szkoła otrzyma dodatkowe jakieś wyposażenie od naszych partnerów w postaci sprzętu, produktów, które no, posłużą Wam też do dalszej edukacji, do ćwiczenia, do gotowania, czy rocznikom, które przyjdą jakby po Was się tutaj uczyć. Jeśli chodzi o kuchnię regionalną, chciałbym się od Was dowiedzieć, co tutaj można zjeść na Pomorzu. Ja nie jestem z Pomorza, z Kaszub przyjeżdżam.
Co roku u nas w szkole pion gastronomiczny uczestniczy w takim konkursie pod tytułem Nowoczesna Kuchnia Kaszubska. To jest konkurs o, o Puchar Starosty.
W związku z tym już młodzież w tej chwili przygotowuje się do kolejnej edycji. Już jesteśmy jedenaście lat, w tym roku będzie dwanaście lat, kiedy właściwie młodzież szuka te receptury, to co było, ale też pokazujemy już w tej chwili w tej nowoczesnej odsłonie, tak? Czyli od kilku lat właściwie podaję, pokazujemy już też na tej porcelanie, taką jak panowie tutaj załóżmy przywieźli. Także, także na pewno jakieś takie informacje, jeżeli chodzi o kuchnię regionalną, to młodzież, akurat ci, którzy byli, ja myślę, że w sześćdziesięciu procentach w tym konkursie uczestniczyli, tak? I mogą potwierdzić, że coś takiego w ogóle u nas jest. Nie? Także cieszymy się, że, że już będą przygotowani do, do takiego konkursu, który za dwa miesiące się u nas odbędzie.
Doskonale. W kuchni jest tak, że uczymy się całe życie. To nie jest tak, że my już posiadamy wiedzę, z którą poruszamy się, czujemy się bardzo wygodnie, swobodnie. Tylko my z pewnością też podróżując po całej Polsce i roz-, realizując ten projekt, uczymy się przede wszystkim od Was, dlatego że to młodzież doskonale pamięta, jakie domowe smaki gdzieś, gdzieś daleko w pamięci ma przyswojone, jakie ma nawyki żywieniowe wyniesione z domu. Więc my przy tym projekcie też się rozwijamy i tego absolutnie nie boimy się powiedzieć, dlatego że dobry kucharz, dobry szef kuchni to jest osoba, która potrafi dynamicznie przyswajać wiedzę i rozwijać się całe życie przez, podczas całej swojego, e, swojej pracy zawodowej, tak?
Na konkursie robiłam e, zupę grzybową z owocami. E, Niektórzy robili e, placki, e, czyli ruchanki tak zwane. Inni robili również e, zupę ziemniaczaną. Niektórzy, na przykład tutaj jest jedna dziewczyna, która wygrała, też robiła bardzo e, smaczne danie.
Na Kaszubach, na Pomorzu ogólnie wiadomo królują ryby, ale również drób w postaci gęsi, kaczek, tak? To też tutaj było w, dużej, w dużych ilościach hodowane. Dzisiaj my sobie przygotujemy cztery potrawy, czyli będzie to krupnik. Kasze też wiadomo w kuchni polskiej są bardzo popularne w każdym regionie. My sobie ten krupnik ugotujemy na udach z kaczki, tak? Czyli troszeczkę inaczej i one nie będą z ziemniaczkami, tylko będą z zlanymi kluseczkami. Kolejną potrawą, którą sobie przygotujemy, będzie dorsz, tak? Czyli województwo pomorskie, do, dostęp do Bałtyku, ten czy to dorsz, czy, czy śledź się bardzo dużo w tym regionie przewija, jak i również ryby słodkowodne, tak? Do których też jest tutaj dostęp.
Kolejne potrawy, które sobie przygotujemy, jest to golonka na kapuście. Tutaj golonka, jeśli chodzi o ten region, w trzech postaciach jest wpisana przez Ministerstwo Rolnictwa jako produkt tradycyjny oraz bitki wołowe, tak zwane dominikańskie, one będą duszone w czerwonym winie z dodatkiem suszonych grzybów. Pytania? No to dzielimy się na cztery grupy. Ja po, proponuję, żeby w każdej grupie była przynajmniej jedna dziewczyna.
O, to jest świetne rozwiązanie, to jest bardzo proste. Dobrze. Słuchajcie, tak pokrótce jeszcze, żebyśmy sobie też to ustalili. Mamy te wszystkie obostrzenia covidowe i bardzo chcielibyśmy ich przestrzegać, dlatego że my dużo podróżujemy, pracujemy w hotelach i pracujemy w maseczkach. Najważniejsza rzecz, jeżeli czegokolwiek będziemy smakowali, próbowali, każdy ma swoją łyżkę, której używa jednokrotnie, więc wkładacie sobie do ręki, do kieszeni albo kładziecie przed sobą po kilka łyżek. Nie wkładamy jej po raz drugi do żadnej potrawy, absolutnie. Często myjemy ręce, ewentualnie dezynfekujemy, dobrze? My jesteśmy bardzo pozytywnie do tego nastawieni, ale z racji tego, że my podróżujemy, nie obawiamy się tylko o nas, ale obawiamy się też o was. Więc wiem, że szkoły też mają przyjęte zasady, chcielibyśmy się tego trzymać.
To, co, to, co pan powiedział. Oczywiście. Jest regulamin tak, jak regulamin mówi, tak?
Dokładnie.
Także słuchajcie.
Dobra? Więc tak, e, cztery dziewczyny, e, cztery zespoły, w każdej przynajmniej po jednej dziewczynie na czterech stanowiskach. My sobie podejdziemy i podzielimy sobie po, po dwie drużyny. Chyba się w tym, chyba się w tym odnajdziemy, tak, na pewno.
Ja biorę, to jest dziewczyna.
Stanowiska są zdezynfekowane już, także w tym momencie nie muszę.
Dobrze. Możecie śmiało zajmować stanowiska, my sobie podejdziemy i, i zaraz dobierzemy drużynę.
Ale jak umyjecie teraz ręce i tak dalej, to sobie zdezynfekujcie mimo wszystko, tak?
Nie wiem, zobaczymy. O, jeden sposób, który się nauczyliśmy od uczniów.
Wiem. Tak, przytrzymanie tego.
Tak. I co? Nic się chyba nie dzieje jeszcze, no.
Nie. Jeszcze nie. Ja nie znam tego sposobu. Nie, ja zawsze jak robię to y, patyczkiem.
Nie. A ja zawsze...
Ale ja też do niedawna nie znałem, dopiero się od uczniów dowiedziałem, że taki sposób jest.
Ale... Ja zawsze wrzucam jedno to i patrzę.
Nie musimy się tak sztywno trzymać tego wszystkiego. Obierzcie ziemniaczki i ugotujcie. I takie staramy się zrobić łódeczki, dobra? A z tych odpadów sobie ugotujemy i zrobimy jeszcze takie pire. Takie, takie kształty, żebyśmy powycinali sobie, dobra?
Ten wywar warzywny z tych grzybów, czy jak?
E, nie, wywar warzywny to po prostu nie mamy osobno ugotowane, tak jak jest tam w recepturze, więc weź kawałek, weź ze dwie marchewki, kawałek tej pietruszki, jakąś cebulę i niech to się razem gotuje po prostu.
Po to się spotykamy, żeby się nauczyć. Wrzuć to tu, a ja tobie pokażę, jak zrobić taką kosteczkę, jakiej, jakiej oczekuję. Pod deskę zawsze podłóż sobie kawałek na przykład mokrej ściereczki albo kawałek mokrego papieru, nie może się przesuwać, dobra?
Dwa. Tak? I od tego momentu jesteś w stanie od kąta prostego znaleźć już jakąś, jakieś równe krawędzi, tak? W ten sposób. I wtedy. Ok? Dobra. Im z mniejszym elementem się poruszasz, tym lepiej, pewniej się w tym czujesz, dobra? To jest nasz garnek?
Tak.
Dobra. Tutaj około dwóch litrów wody, wrzućmy te ziele angielskie, lekko brakujący liść laurowy plus te warzywa. Niech to nam zacznie powoli się gotować. Dobrze? Mogę ci pokazać, jak to zrobić.
No.
Dobrze. Inaczej, może nie mogę, a chciałbym. Nie. To, co mówiłem koleżance wcześniej, czyli pod deskę podkładamy coś, żeby ta deska nam się nie przesuwała przede wszystkim. Najlepiej, żeby to była taka szmatka, już tu takie szmatki gdzieś widziałem. O, może być tak jak koleżanka ma, tyle że musi być ona równa i lekko zmoczona. Dobra? Podnieś ją proszę do góry. W procentach pewnie, tak? Jeżeli coś robisz, ona nie może ci się przesuwać. Połóż. Dobra, teraz tak. Nóż łapiesz w ten sposób. Wszystko jest jasne? Bierzesz sobie zieleninę, nóż opierasz na końcu, żebyś nigdy nie zrobiła ruchu, którym utniesz sobie palec i lecisz w ten sposób. Zobacz, bardzo prosto, tak? Bardzo cieniusieńko. O to właśnie chodzi, tak? Im drobniejsze, tym lepiej nam, tym lepiej nam wejdzie w te gęsie udo. Dobra? I wtedy wcieramy. Tak, dokładnie tak. Tak? I nóż jest oparty tu, drugą ręką w ten sposób, by nie zrobić sobie krzywdy. Produkt, którego nie jesteś w stanie złapać. Nóż dalej w ten sposób. Bardzo, bardzo drobną kostkę. Delikatnie na maśle przesmażymy tą cebulę. W momencie, kiedy zrobi się szklista i żółta, dosolimy ją, dopieprzymy. I jak się zagotuje, dodajemy do niej białe wino. Dobra? I trochę cytryny. I bardzo maślany, delikatny sos robimy. Śmiało. Druga klasa. Na zajęciach e, takich zwykłych gdzieś lekcyjnych też maseczki?
No to zależy od nauczyciela. Dokładnie. Nie ma ładu i składu.
Czemu?
Nie.
Jesteś leworęczna?
Tak.
Bardzo ciężko uczy się kroić osoby leworęczne, bo będę ci to pokazywał na odwrót.
Nie.
Ta część noża musi być oparta. Palce musisz mieć schowane.
Mhm.
Wtedy powolutku, powolutku sobie siekasz, tak? I masz bardzo drobną kostkę. Dobra? Ale podłóż coś pod deskę, żebyś sobie nie zrobiła krzywdy. Te już warzywko mogę wziąć. Czy wy nie pokroiłyście mi za dużo marchwi? To już zabieram.
Okej.
I wszystkie resztki zabieram. Tak?
Pietruszkę mogę pokroić, tak?
E, tak, pietruszkę pokrój, pół selera, pół pora przekrojonego wzdłuż umytego.
Macie rękawiczki, wymieszajcie, natrzyjcie te mięso, dobra? Jakbyś podała tam z tego zespołu jeden y, świeży pieprz, ten do mielenia. Dobra. I trochę tłuszczu damy z olejem lnianym. Dobra. Możesz to mieszać z dwie minutki. Oczywiście, zawsze. Nie może być inaczej. Weźmy osobną miseczkę. Przetrzyj ją, przepłucz i wrzuć do niej tego pora. Warzywka mogą być razem i trochę sprzątniecie mi stanowisko, zanim będziemy dalej robić. Kucharz kobieta czy kucharz mężczyzna? Pytanie, które bardzo często powraca i jest zadawane od ludzi, którzy nie pracują w tej branży. Tak naprawdę nie ma to żadnego znaczenia. Chodzi o osobę, o, o postać, o to, jak bardzo jesteśmy zorganizowani, jak dobry mamy smak i jak bardzo chcemy się rozwijać i iść do przodu. Więc w kwestii takiej, kto lepiej gotuje, nie możemy jednoznacznie stwierdzić, czy jest to kobieta czy mężczyzna. Natomiast życie pokazuje, że osiemdziesiąt procent osób, które spędzają dużo czasu w kuchni, to mężczyźni. I na stanowiskach, na stanowiskach szefów kuchni, jak również kucharzy oraz większej części zespołu.
Już kilka minut trwa tutaj to spotkanie z uczniami w ekonomiku.
Tak.
Jak sobie radzą?
Chęć rozwoju i chęć tworzenia różnego, różnego rodzaju potraw. Uczniowie, uczniowie, z którymi dzisiaj tutaj spotkaliśmy się w Kościerzynie, w Zespole Szkół Ekonomicznych, uważam, że ma potężne predyspozycje do tego, żeby przyszłościowo w ciągu kilku najbliższych lat stać się profesjonalnymi kucharzami, jeżeli dalej będą osobami zaangażowanymi, które dążą do wyznaczonego celu.
Potrawy, które przygotowują, nie są łatwe, są też czasochłonne. Jest to jedna grupa przygotowuje bitki wołowe z grzybami duszone w czerwonym winie. Do tego robią takie kluski, tak zwane golce. Kluski ziemniaczane na bazie ziemniaków i surowych, i, i ugotowanych. I druga grupa przygotowuje golonkę, która jest cały czas podlewana ciemnym piwem. Ona będzie wyserwowana na kapuście smażonej z grzybami. Doskonale sobie radzą, widać w nim, widać w nich chęć, widać w nich zapał. Jest to dla nich też jakiegoś swego rodzaju nowość, więc fajnie, fajnie sobie z tym radzą.
Uczniowie wykonywali poszczególne elementy, wykorzystując różnego rodzaju techniki kulinarne potrzebne do przygotowania potraw, które zaplanowaliśmy. Jedna z, jedna z drużyn, z którą pracuję, gotuje zupę. Przy tej zupie wykluczamy wszystkie możliwe błędy, które jesteśmy w stanie popełnić. Natomiast przygotowanie uczniów jako przyszłych pracowników, e, przyszłych pracowników kuchni, pracowników gastronomicznych oceniam bardzo dobrze, ponieważ jest to dopiero druga klasa, widać, że mają świetne podstawy, które zostały przekazane w szkole. Możemy mówić o tym, że wspólnie staramy się wyeliminować błędy osób początkujących. Ciężko jest synchronizować bardzo dobrą e, pracę na stanowisku z równoczesnym utrzymaniem porządku, tak? Więc to jest e, główna, główna cecha, którą musimy wykluczyć, jeżeli w tym zawodzie chcemy pozostać i czuć się pewnie w tym, co robimy. Jednym z atutów tego spotkania jest to, że te pierwsze krojenie, ten pierwszy kontakt z nożem, z ostrymi urządzeniami, z którymi później będą miały kontakt codziennie, staramy się wy- wykluczać błędy, tak? Czyli to jest kolejna, kolejna rzecz. Jeżeli widzimy, że forma trzymania noża jest niewłaściwa, e, uścisk, e, noże są dobrze wyważone i bardzo ostre, staramy się zawsze chronić lewą rękę, więc trzymać produkt w taki sposób, aby nigdy nie doszło do sytuacji, w której będziemy musieli udzielić sobie nawzajem pierwszej pomocy. Na koniec, na koniec będzie wyglądało to tak, że ja złożę każdą pierwszą potrawę, którą dzisiaj wykonywaliśmy, a uczniowie dostaną możliwość na tej pięknej porcelanie złożyć swoje interpretacje wspólnie przygotowanej pracy.
Miła jest, fajna atmosfera. Moja mama e, też chodziła właśnie do technikum żywienia i ona mnie jakby zaraziła tą jakby miłością do gotowania. Nie wiadomo, jak to się potoczy.
Dzisiaj robiliśmy bitki dominikańskie. Madzia, powiedz, jakie się robi. Nie. Nie, no nie. No z wołowiny są zrobione. Du- Dużo się nauczyliśmy przede wszystkim. Najbardziej skuteczne porady. Hmm. Na przykład krojenie wołowiny.
Po interpretacji korzystacie z tych talerzy, które my przywieźliśmy. Dodatkiem jest tutaj taki buraczek karmelizowany.
Mamy marcheweczkę, z którą się gotowała, chrupiącego do klusek, czyli boczek i drobne kiełki buraka. To sobie gdzieś tutaj. Kapustkę smażoną, też z grzybkami i golonka pieczona w piwie, podana na tej kapuście. Jeśli chodzi o golonkę, tu w województwie pomorskim aż trzy potrawy związane z golonką są wpisane na listę produktów tradycyjnych Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi. My sobie robimy taką interpretację tego.
Tu mam czysty widelec. Czysty widelec mam. Tak?
Mamy pie pieczarki.
Martynka, to jest twoja robota.
Pokażę, jak ja bym to widział, a później każda z dziewczyn z tego zespołu zrobi swoją interpretację, tak?
W obecności tutaj gastronomii, pani dyrektor, tutaj kolegi, tak, też, który z nami pracuje. E, chciałabym w imieniu tych młodych ludzi, ale też i szkoły, i, i, i dyrekcji e, serdecznie podziękować za, e, za to dzisiejsze spotkanie. E, dziękować będziemy jeszcze, myślę, nie raz ostatni, bo spotkamy się za rok i tak, tak przyjmujemy, więc proszę się czuć zaproszonym. Myślę, że młodzież wykazała troszeczkę kreatywności i, i po prostu e, Jest też klasa czwarta, w związku z tym to są pewnie ostatnie takie, takie warsztaty dla klas czwartych. Każda uwaga z, pan, z panów strony dla młodzieży, ja myślę, że jest bezcenna. W związku z tym dziękuję za przybycie, bo państwo jesteście z Polski, nie jesteście tutaj, załóżmy tutaj z naszych regionów. Także za czas, za poświęconą, za poświęcony czas i za przekazaną wiedzę bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy w imieniu, w imieniu młodych.
Tak, uśmiech. Wszyscy pokazują zęby. Jeszcze z dwa, żeby, żeby było widać przynajmniej, że wszyscy mają oczy otwarte.